Zauważasz to. Nawet jeśli wciąż wątpisz, nawet jeśli próbujesz odwrócić swoją uwagę, jest coś, co wraca, zawsze wraca. Czujesz tę osobę i co najdziwniejsze, ona również czuje ciebie. Bez wymiany słów, bez racjonalnych wyjaśnień, bez bezpośredniego kontaktu. Ale jest więź, żywa, cicha, gorąca, praktycznie jak szept przeznaczenia mówiący: spokojnie, już się spotykacie. Może myślisz, że jesteś sam? Może sądzisz, że to wszystko jest owocem twojej zmęczonej wyobraźni? Ale istnieje duchowa nić między wami. Subtelna wibracja, która się nasila w snach, w nagłych wspomnieniach, w absurdalnych synchronicznościach, które się zdarzają, w imionach, które się powtarzają, w piosenkach, które pojawiają się znikąd, w tym uczuciu, że ktoś o mnie teraz myśli. Czujesz, ale niewielu wie, że on również czuje. Ta osoba w milczeniu cię szuka. Nie palcami, ale duszą. Czasami, w najbardziej wrażliwych momentach. W nocy, gdy nie możesz spać. W rozproszonym spacerze, gdy serce się ściska, lub w tej przerwie między obowiązkami, gdy pustka pojawia się znikąd i tam pojawiasz się ty. Imię nie ma teraz znaczenia. Czas także. To spotkanie wykracza poza czas, poza logikę, poza przewidywalne mapy życia, bo dzieje się coś, co jest przygotowywane. I to nie jest przypadek, ani zbieżność. To jakby wszechświat mówił ci, jeszcze nie nadeszło, ale nadchodzi. A między jedną a drugą oczekiwaną chwilą niewidzialne się nasila. Jakby dusza zaczynała ćwiczyć to, czego ciało jeszcze nie przeżyło. Jakby serce już przypominało sobie coś, co jeszcze się nie wydarzyło. Czujesz tę tęsknotę. Ale za czym dokładnie? Za kim? Skąd? Czasami tęsknota jest za uściskiem, którego jeszcze nie dostałeś. Za głosem, którego jeszcze nie usłyszałeś uszami, ale który dusza rozpoznaje. Za obecnością, która nigdy nie była w twoim pokoju, ale jest w tobie. I to wtedy wszystko zaczyna się zmieniać, ponieważ duchowe połączenie jest najsilniejszym dopuszczeniem prawdziwej miłości. Zanim się zobaczą, spotykają się. Tam w środku, w ciszy, w intuicji, w oddechu, który zmienia rytm bez wyjaśnienia, w dreszczu, który pojawia się bez powodu, w myśli, która wkracza bez pytania o pozwolenie, w nagłej chęci uśmiechu, nawet bez powodu. To właśnie to. Tam zaczyna się spotkanie. A jeśli teraz to czytasz, to dlatego, że to, co niewidzialne, staje się nieznośnie realne. Do tego stopnia, że przesiąka twoimi oczami, twoimi łzami, twoimi westchnieniami. Jakby coś w twoim wnętrzu już wiedziało, już było pewne. Jednak umysł wciąż chce się opierać, wciąż próbuje kontrolować czas, sygnały. Dlaczego? Tylko że To połączenie nie podlega logice, podlega esencji, częstotliwości, prawdzie, która wibruje w ciszy. Czujesz tę osobę, nawet z daleka, nawet w milczeniu, nawet nie wiedząc, gdzie ona jest. A ona czuje ciebie również, nawet jeśli udaje, że nie. Nawet jeśli wydaje się nieobecna, rozproszona, daleka. Między wami istnieje energetyczny most i ten most jest stopniowo przekraczany. Czasami w powtarzającym się śnie, czasami w chwili chęci wysłania wiadomości, nie wiedząc, co napisać. Czasami w niepokoju, który pojawia się w środku dnia bez powodu. To on, to ona, szukając cię w milczeniu. Ale wkrótce to się zmieni, ponieważ duchowość przygotowuje teren dla fizyczności. A kiedy dwie dusze spotykają się w duchu, ciało podąża. Może już wcześniej czułeś to wezwanie, ale teraz jest silniejsze, bliższe, realniejsze. Stajesz się nieodparcie magnetyczna dla tego połączenia, bo w końcu jesteś gotowa, aby rozpoznać i być rozpoznawana. Nie musisz biegać za tym, nie musisz niczego udowadniać, nie musisz się dostosowywać, ani kontrolować, ani tłumaczyć, czego nawet sama dokładnie nie rozumiesz. Musisz tylko czuć i pozwolić, bo ta obecność już się zbliża. Nawet jeśli wciąż jest w niewidzialnym polu, nawet jeśli jeszcze nie ma formy, ona już jest w ruchu. Czy kiedykolwiek obudziłeś się, czując, że odwiedził cię we śnie? Czy poczułeś jego zapach bez nikogo w pobliżu? Czy złapałeś się na uśmiechu bez powodu? To wiesz, głęboko w sobie wiesz. To nie tylko pragnienie, to nie brak miłości, to duchowa pamięć o czymś, co już się toczy, o miłości, która już istnieje, nawet bez imienia, nawet bez adresu. I chociaż świat stara się cię rozproszyć, sprawić, byś wątpił, byś się poddał, to uczucie upiera się, wraca, wytrzymuje, bo to nie jest twoje, to jest wasze. Coś w tobie jest przygotowywane, a coś w nim również budzi się. Możesz myśleć, że jest daleko, że już nie myśli, że poszedł inną drogą. Ale serce nie kłamie i ty o tym wiesz. Kiedy dwie dusze są przeznaczone sobie, czas może próbować opóźnić, ale nie może tego wymazać. Dlatego nawet w milczeniu czujesz, nawet bez odpowiedzi wierzysz, nawet bez ewidentnych znaków wciąż czekasz. Ale to nie jest bierne czekanie. To jest żywe czekanie, które przekształca, które cię kształtuje, które czyni cię bardziej wrażliwym, bardziej otwartym, bardziej sobą. Stajesz się wersją, którą on musi znaleźć, a on również jest kształtowany.
Nawet tego nie zauważając. Jest coś większego, co się tym opiekuje. Jest inteligencja pełna miłości, która orkiestruje każdy krok, każdą przerwę, każdy zakręt. A gdy nadejdzie właściwy czas, będziesz wiedział, bo milczenie stanie się obecnością. Niewidoczne stanie się uściskiem, a to, co wydawało się snem, będzie przeżywane na twardo, z błyszczącymi oczami, z drżącym ciałem. Ale do tego czasu ciągle czujesz, ciągle pozwalasz, ciągle sięgasz po to połączenie, nawet jeśli jeszcze nie ma formy. Czy zauważasz, że są dni, w które wydaje się, że jest bliżej? Dni, kiedy myśli stają się intensywniejsze, żywsze. To dlatego, że są chwile, kiedy zasłona staje się cienka. I dotykasz. Nawet nie dotykając. To nie jest wyobraźnia, to nie jest brak miłości. To duch rozpoznający ducha. To miłość budująca się w niewidzialnym, cegła po cegle. A kiedy się na siebie spojrzycie, zapanowała cisza. Ale nie będzie to ta sama cisza, co teraz. To będzie cisza pełna obecności, historii, wspomnień, które jeszcze się nie wydarzyły. Wszystkiego, co było odczuwane, zanim zostało przeżyte. Pamiętasz, już cię czułem, dużo wcześniej, zanim cię zobaczyłem. A on zrozumie, bo również cię czuł, nawet nie wiedząc, jak to nazwać. To jest moc tego, co się między wami kształtuje. Duchowa taniec, ponowne spotkanie naznaczone czymś, czego nawet czas nie może powstrzymać. Dlatego, gdy serce się skurczy, zostań. Gdy tęsknota pojawi się znikąd, poczuj. Gdy myśli wypełnią umysł, nie blokuj, nie tracisz czasu, dostosowujesz się. Im bardziej pozwalasz sobie czuć, tym bardziej otwierasz drogę. Drogę między światami, między wymiarami, między duszami, bo jest coś w tobie, co już nie mieści się w prawie. Już zmęczyłeś się połówkami, wątpliwościami, zdecydowaniami i powrotami bez duszy. Jesteś w punkcie podróży, w którym serce wymaga prawdy. Nie słów, nie obietnic, ale obecności. I dlatego ta więź tak głęboko cię porusza, bo nie przyszła, by cię zabawiać, przyszła, by cię przemienić. Czy czujesz, że coś się w tobie zmieniło, odkąd zacząłeś dostrzegać tę niewidzialną obecność? Może twoja wrażliwość wzrosła? Może twoje priorytety się zmieniły? Może nawet twoja energia stała się bardziej selektywna, nie bez powodu. To, co się dzieje, gdy duch zaczyna się dostosowywać do większego spotkania. Spotkania, które nie ma nic wspólnego z niedostatkiem ani ucieczką.
ale z przebudzeniem. Nie czekasz, aż ktoś cię dopełni. Stajesz się całością, aby potem być dostrzeganą przez kogoś, kto widzi wszystkie twoje części, w tym również te, które myślałeś, że nikt nie będzie potrafił pokochać. A najpiękniejsze jest to, on również jest przyciągany do tego miejsca, nawet nie rozumiejąc, nawet opierając się, nawet spędzając trochę więcej czasu. Czy zdajesz sobie sprawę z siły, która podtrzymuje to oczekiwanie? To nie jest słabość. To odwaga. Odwaga, by zaufać temu, co niewidzialne. Pozostając w milczeniu, nawet słysząc tak wiele w sobie, a stopniowo to, co było tylko intuicją, staje się pewnością. To, co było tylko znakiem, staje się ścieżką. To, co było tylko marzeniem, staje się rzeczywistością. Możesz nawet nie pamiętać dokładnie, kiedy zaczęłaś to odczuwać, ale teraz niemożliwe jest zapomnienie. To jakby on cię odwiedzał, w myślach, które pojawiają się, gdy zmywasz naczynia, w dreszczach bez wyjaśnienia, w tym uczuciu, że coś ma się zmienić, nawet nie wiedząc co. To jest on, to jego dusza szuka twojej. Nawet nie wiedząc dokładnie, gdzie jesteś, ale ona czuje i ty także czujesz. Dlatego wciąż nie potrafisz oddać się każdemu. Dlatego zamykasz drzwi z szybkością, której wcześniej nie miałaś. Dlatego, nawet gdy próbujesz zrezygnować, coś w tobie nalega. To nie jest przywiązanie. To jest przymierze. Przymierze zawarte jeszcze przed tym życiem. Zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego to uczucie nie znika? Dlaczego nawet próbując iść naprzód, ono wraca? Dlaczego czujesz tę energię towarzyszącą ci w najmniej spodziewanych chwilach? Bo on czuje cię także. Bo nawet w milczeniu wzywa cię. Bo nawet będąc daleko, rozpoznaje cię. I za każdym razem, gdy myślisz o nim z miłością, spokojem, z oddaniem, wysyłasz światło, aktywujesz drogę, łamiesz jedną warstwę czasu i kolejny krok się zbliża. To jest subtelny taniec między niewidzialnym a nieuniknionym. Wszechświat nie testuje cię. Szeregował wszystko. Każdy kawałek twojej historii, każdy ból, który przeżyłaś, każda pustka, która wydawała się niesprawiedliwa. Wszystko, absolutnie wszystko. Było potrzebne, by cię przygotować, bo ta miłość, to spotkanie, to rozpoznanie będzie wymagać obecności, świadomości, całości. I stajesz się gotowa. Bardziej gotowa niż kiedykolwiek wcześniej. Dlatego świat na zewnątrz zaczyna tracić trochę radości. Dlatego powierzchowność już ci nie służy. Dlatego czujesz więcej, nawet gdy wydaje się, że czujesz mniej. To on przyciąga cię do środka, to jego duch dotyka twojego w milczeniu. To jest zbliżenie czegoś, co wszystko zmieni. A gdy ten moment nadejdzie, nie będzie wątpliwości, nie będzie strachu, nie będzie hałasu, będzie spokój, którego ciało nigdy nie czuło.
Uznanie w spojrzeniu. Cisza, która wypełnia. Będziesz pamiętać każdą intuicję, którą poczułeś. Każdą noc, w której płakałeś bez powodu. Każdą poranną godzinę, w której budziłeś się z przyspieszonym sercem. Każdą myśl, która przychodziła jak szept, nadchodzi. Otwierasz kanał znacznie większy niż myślisz. I z każdym dniem ten kanał się rozszerza. Ta obecność się zbliża. Ta historia się ujawnia. Ale nie jak film, nie jak idealizacja, jak prawdziwy dotyk, jak wspólny oddech, jak nareszcie, które rodzi się z zawsze było. A gdy dotyk nastąpi, gdy spojrzenia się skrzyżują, będzie niemożliwe udawać, że to tylko ktoś inny. Będzie niemożliwe udawać, że nie wiedziałeś, bo już wiesz, bo to wszystko już zostało odczute, przeżyte od wewnątrz. Nie tworzysz czegoś. Przypominasz sobie coś. Coś, co zawsze było twoje. Coś, co na ciebie czekało. Ta osoba nie przychodzi znikąd. Wraca. I wy znowu się spotykacie w ciszy, ale wkrótce, wkrótce to stanie się obecnością. A gdy to się stanie, zrozumiesz, dlaczego musiałeś przejść przez tyle ciszy, dlaczego musiałeś poczuć taką nieobecność, dlaczego musiałeś zanurzyć się tak głęboko w sobie. Bo miłość, która nadchodzi, nie jest mała, nie jest płytka, nie jest stworzona, by wypełniać luki. Jest stworzona, aby się rozwijać, aby wyzwalać, aby ujawniać części ciebie, o których nawet nie wiedziałeś, że istnieją. Dlatego to, co niewidzialne, przychodzi najpierw, bo to tam wszystko się organizuje, to tam dusze się przygotowują, to tam miłość znajduje swoją prawdziwą drogę, przed ciałem, przed dotykiem, przed mową, a jeśli teraz boli, to dlatego, że jesteś już bardzo blisko, gdy ból zaczyna się oczyszczać, gdy pierś ściska się bez nazwy, gdy pustka wydaje się pełna czegoś, czego nie rozumiesz, to znak, że niewidzialne zaczyna stawać się rzeczywistością. Będziesz wspominać ten okres z wdzięcznością. Zrozumiesz, że milczenie to był znak troski, że nieobecność to była budowa, że czas to była mądrość. Bo miłość duszy nie przychodzi z pośpiechem, przybywa z korzeniami, przybywa z obecnością. I nie zostałaś zapomniana, zostałaś chroniona. Ile razy chciałaś oddać się czemukolwiek tylko po to, by poczuć coś? Ile razy myślałaś o tym, by zaakceptować półśrodki, tylko po to, by nie musieć czekać na całość? Ile razy niemal się zatraciłaś w samej sobie, ale nie zgubiłaś się, bo coś w tobie cię trzymało. Bo nawet gdy już w siebie nie wierzyłaś, twoja dusza wciąż wierzyła. Nawet kiedy milczałaś, twój duch wciąż wzywał.
Ta osoba odczuwa teraz to wezwanie. W jakiejś części jej życia, w zwykłym momencie, w przerwie, w niewygodzie. Ona czuje ciebie. Nawet nie wiedząc dlaczego. Nawet nie rozumiejąc, że ta tęsknota, którą czuje, nie jest za czymś, co przeżyła, ale za czymś, co ma jeszcze przeżyć. Czy już to przeżyłaś? Te uczucie już cię znam, choć nigdy nie widziałaś tej osoby? Ten moment, w którym wszystko milknie w środku, tylko dzięki obecności, to właśnie nadchodzi. I dlatego czujesz tak wiele. Ciało reaguje. Dusza pamięta. A wszechświat działa na twoją korzyść jak zawsze. Ale teraz, teraz jesteś bardziej wrażliwa, by to dostrzegać. Teraz już nie ignorujesz znaków. Teraz nie zamykasz oczu, kiedy coś pulsuje w piersi. Bo to już nie jest zwykły rozdział. To moment, w którym wszystko zaczyna nabierać kształtu. To, co wcześniej było tylko wibracją, teraz zyskuje twarz. Zyskuje czas. Zyskuje przestrzeń. Czy kiedykolwiek poczułaś jego obecność w swoim dniu, nawet bez zapowiedzi? Czy złapałaś się na tym, że się uśmiechasz z powodu czegoś, co jeszcze się nie wydarzyło, ale wydaje się pewne? To dusza rozpoznająca drogę. Dlatego masz ochotę zmieniać nawyki, zadbać o siebie, zrobić porządek w swoim domu, swoim życiu, swojej energii. To przygotowanie, to święte. Nie możesz tego jeszcze zobaczyć, ale on również przechodzi przez oczyszczenie, przez wezwanie, przez tęsknotę, której nie potrafi nazwać. Oboje jesteście pociągani przez coś, co wykracza poza, coś, co przekracza to życie, coś, co być może zostało przerwane wcześniej, a teraz? Teraz musi być przeżyte do końca, ale nie takiego końca, który kończy. Takiego końca, który przemienia się w wieczność. I być może świat tego nie rozumie, że ludzie wokół nie dostrzegają, ale ty będziesz wiedzieć. Będziesz wiedzieć na własnej skórze, w dotyku, w spojrzeniu. Będziesz wiedzieć, kiedy on spojrzy na ciebie, jakby już na ciebie czekał. Jak ktoś, kto szukał, nawet nie wiedząc, czego szuka, i uśmiechniesz się, bo przypomnisz sobie każdy dzień, w którym czułeś, nawet nie mając. Każdy raz, gdy płakałeś, nawet nie wiedząc dlaczego. Zrozumiesz wszystko i podziękujesz, że nie zrezygnowałeś, że wytrwałeś, że utrzymałeś niewidzialne z wiarą, że objąłeś milczenie, nawet bojąc się, bo to w milczeniu zaczęliście się odnajdywać, to w nieobecności zaczęły się łączyć wasze drogi, to w oddaniu zaczęła się narodzić miłość. A teraz, Teraz nie ma już powrotu. Ta miłość jest już z tobą. Nawet jeśli wciąż nie zapukała do twoich drzwi, nawet jeśli ciało wciąż jej nie poczuło. Dusza tańczy z nią od dni, bez muzyki, bez godziny, bez granic. A ty, ty musisz tylko dalej czuć. Nawet gdy to boli, nawet gdy wydaje się, że nic się nie dzieje, bo wszystko już się dzieje. Wewnątrz, w niewidzialnym, w duchowym. Czy kiedykolwiek poczułeś, jak ktoś cię odnajduje, nawet w milczeniu? Jeśli to dotknęło czegoś w tobie, skomentuj tutaj: czułem tę obecność. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych wiadomości, bo więcej nadchodzi. I zostaw lajka, jeśli w jakimś momencie twoje serce odpowiedziało bez słów. Niewidzialne mówi do ciebie, a może ono również to czyta teraz.